Kiedy Peter Capaldi ogłosił, że seria dziesiąta będzie jego ostatnią, wszyscy zaczęliśmy nerwowo ściskać kciuki, by po niezbyt udanych seriach ósmej i dziewiątej ta dziesiąta wreszcie stała na wysokim poziomie.
Now, Dole, Bill, with me to the TARDIS.
Tak znakomity aktor zwyczajnie zasługiwał na godne pożegnanie, zanim już zastąpi go pierwsza w historii pani doktor, ale o tym później. Wiecie, żebyśmy go potem nie wspominali tak jak Colina Bakera czy Paula McGanna, że no tak, świetny aktor, bardzo ciekawa interpretacja postaci doktora, ale te historie z nimi to... O, no przynajmniej te telewizyjne, no bo obaj panowie się potem rozkręcili w słuchowiskach choćby. W przypadku Capaldiego też póki co nie byłem fanem jego sezonu. Dziewiąta seria jeszcze miała parę mocnych momentów, ale ósma wciąż śni mi się po nocach. Zresztą przez te dwie serie pierwszy raz w historii nie oglądałem Doctor Who na bieżąco, tylko obejrzałem pierwszy odcinek, potem zrobiłem sobie długą przerwę, a potem nadrobiłem całość jednym ciągiem. No, bo ten serial zwyczajnie przestał mnie ekscytować, tak jak kiedyś. Swoją drogą showrunner Stephen Moffat też oficjalnie żegna się z Doctor Who, ale on akurat nie musi nic nikomu udowadniać. Nie dość, że napisał naprawdę sporo doskonałych odcinków, to jeszcze zdecydowanie odcisnął swoje piętno na Doctor Who, retkonując to i owo, dodając sporo od siebie do kanonu i tak dalej. Jego kadencja to moim zdaniem najlepsza era w historii tego serialu od bardzo, bardzo dawna, a już na pewno po powrocie na antenę w dwa tysiące piątym roku, jednak no nie sposób się nie zgodzić, że po absolutnie znakomitym sezonie piątym, no potem było już stopniowo coraz, coraz słabiej. Więc siłą rzeczy czas się wreszcie pożegnać. Ale z Capaldim było inaczej. Jego doktora tak naprawdę dopiero chciałem poznać, bo sposób, w jaki był pisany w poprzednich sezonach, sprawiał, że nie miałem pojęcia, kim jest ten bohater. I jasne, tutaj było trochę odwrotnie, to znaczy im dalej, tym to pisanie doktora Capaldiego było coraz lepsze, jednak po naprawdę ciekawie i konsekwentnie pisanym doktorze Matta Smitha to ciągle nie było to. Aż do teraz. Już odcinek świąteczny nastawia optymistycznie, ale teraz dostaliśmy wreszcie cały zestaw nowych przygód i nie tylko udało się zbudować porządnie charakter tej postaci, ale i naprawdę ją polubiłem. Wreszcie. Serio, i w ogóle tutaj pomijając jakość sezonów czy poszczególnych odcinków, to muszę powiedzieć, że trzynasty Doktor jest dla mnie teraz autentycznie drugim najbardziej ulubionym, najbardziej ciekawym po jedenastym, który pewnie długo będzie nie do pobicia. Trzynastemu bardzo blisko do wcieleń sprzed wojny czasu. Jest niekiedy uparty i mrukliwy, przekorny czy zarozumiały, ale znów jego nadrzędnym celem jest niesienie pomocy i ratunku w wydawałoby się beznadziejnych sytuacjach. Miałem wrażenie, że próbowano przedstawiać go w nieoczywisty sposób jako siłę dobra już w poprzednich sezonach, to znaczy poddawać wątpliwość jego moralność, słuszność jego intencji i tak dalej, Ale wychodziło to tak nieumiejętnie, że wyszła z tego postać naprawdę antypatyczna i kompletnie niezrozumiała. Natomiast udało się to wszystko wreszcie zbalansować odpowiednio właśnie w dziesiątej serii. Mocno tutaj zagrano na motywie, że nasz protagonista nie jest w stanie uratować wszystkich, a jego akcje często wymagają poświęceń, czy generalnie wywołują jakieś poważne konsekwencje. I ten doktor to wie, jest w końcu starszy, bardziej doświadczony, a aparycja Petera Capaldiego czy stawianie go w pozycji nauczyciela albo nawet dziadka podkreślało fakt, że to już jest inna persona niż poprzednicy. Wciąż jednak, co jest najważniejsze i co mi bardzo przeszkadzało w poprzednich sezonach, jego intencje są maksymalnie doktorowe. Znaczy, on ma nadrzędny cel, żeby pomagać ludziom. I o to właśnie chodzi. Stąd też bardzo podobał mi się finał tego sezonu, choć bardziej konceptualnie niż po prostu jako odcinek serialu, bowiem nawiązywał on do tych wszystkich motywów przewodnich charakteryzacji tej postaci w tym sezonie. Doktor nie jest w stanie uratować swojej towarzyszki, nie do końca udaje mu się zreformować swoje nemezis. Do tego świadomy braku szans na zwycięstwo umiera, broniąc po prostu małego miasteczka i grupki ludzi w nim mieszkających. Żadnego wielkiego konfliktu, skakania po czasie, heroizmu, ot po prostu doktor robiący to co zawsze. A propos towarzyszy, to wydaje mi się, że nieprzypadkowo doktor Capaldiego stał się postacią z krwi i kości dopiero gdy z jego pamięci wymazano wszelkie wspomnienia o Klarze. Pojawienie się Bill, która była prostolinijną dziewczyną bez potencjału na zmienienie całego wszechświata, ale jednocześnie pozostawała bystrą i ciekawą świata osobą, kompletnie zmieniła całą dynamikę relacji doktora i jego towarzyszki, czyli coś, co tak kiepsko grało w poprzednich dwóch sezonach. Pozwoliło to też wrócić trochę do klimatu przygód doktora jeszcze sprzed przyjścia Moffata, z jego wielkimi wątkami głównymi, gdzie nasz protagonista po prostu lata po czasie i przestrzeni i pokazuje rozmaite dziwności swojej towarzyszce. I muszę powiedzieć, że trochę się za tym stęskniłem. Tym bardziej, że Bill na szczęście nie ma tendencji do pakowania się w najbardziej niebezpieczne sytuacje, tak jak Clara, i zachowuje się dość racjonalnie. I tutaj wspomnę tylko o homoseksualnej orientacji tej bohaterki. Normalnie bym tego tematu nie ruszał, no bo jest dwa tysiące siedemnasty rok i rozgarnięta część społeczeństwa zorientowała się już, że istnieją ludzie, którym podobają się osoby tej samej płci, ale często przy okazji Bill powtarzały się narzekania, że podkreślano ten element za bardzo. Chciałbym tylko powiedzieć, że ja tego jakoś nie odczułem. Znaczy wydaje mi się, że to jest kompletnie normalne, że osoba w wieku Bill będzie romansować, w tym przypadku z osobami o tej samej płci. I nie zauważyłem, żeby to było jakoś specjalnie wysuwane na pierwszy plan. No i też, że będzie oczywiście obiektem zainteresowania u osób Obu płci. W jaki sposób to ma być wymuszone, to ja nie wiem, ale hej, to tylko ja. Natomiast muszę powiedzieć, że niespecjalnie przypadam za tą tendencją, by pokazywać pewne czasy historyczne jako bardziej tolerancyjne niż faktycznie były. Nie dlatego, że to jest jakieś nieodpowiednie czy coś, bo wydaje mi się, że w Doctor Who pewna umowność to jest standard, ale głównie dlatego, że to zetknięcie się bohaterów o współczesnej mentalności z czasami, gdzie ta mentalność jest kompletnie inna i kompletnie zupełnie inaczej ukierunkowana, jest moim zdaniem o wiele ciekawsze. Ciekawy był tutaj odcinek w wiktoriańskim Londynie, gdzie wreszcie odniesiono się do normalnego wówczas rasizmu, ale to i tak było potraktowane bardzo po łebkach. To znaczy, oczywiście ja wiem, że to jest seria dla dzieci, więc nie oczekuję tutaj brutalnego rozprawiania się z grzechami przeszłości, ale temat jest naprawdę ciekawy, fajnie gdyby w kolejnych sezonach był w jakiś sposób rozwijany. Tym bardziej, no, że będziemy mieli teraz żeńskiego doktora, czy żeńską doktor, więc myślę, że kiedy ona na przykład trafi w jakieś czasy charakteryzujące się bardzo hardkorowym seksizmem, no to może być ciekawie. A swoją drogą, jak przy społeczno-politycznych tematach jesteśmy, to kiedy doktor zamienił się w marksistę z tymi tyradami o tym, jak to kapitalizm morduje ludzi? W sensie, okej, no spoko, no to może ma takie poglądy, ale dziwne, że nigdy wcześniej o tym nie wspominał i nigdy później też nie było to już wspomniane. A wracając na moment do towarzyszy, Nardole też wypadł naprawdę fajnie i sprawdził się jako uzupełnienie tradycyjnego duetu. Szkoda, że nie został zaprezentowany wcześniej, bo bardzo pasował do doktora Petera Capaldiego i widziałem go właśnie jako takiego Wonga dla doktora Strange'a, czyli kogoś, kto od czasu do czasu potrafi postawić doktora do pionu, ale też przechowuje jego sekrety, jest jego przyjacielem i tak dalej. Poza tym sporą rolę gra tu Missy, która pokazała się z bardzo dobrej strony już w poprzednich sezonach, między innymi dzięki ogromnej charyzmie Michelle Gomez. I ponownie tutaj wypada fantastycznie. Tym bardziej, że ja mam osobiście słabość do postaci, które są takie niejednoznaczne i zamiast być po stronie czarnej albo białej, no to wybierają szarość. A Missy na przestrzeni tych trzech sezonów bardzo dryfowała w tym właśnie kierunku. Szczególnie zabawnie na jej tle w związku z tym wypada Master Johna Sima, który jest niczym jakiś kreskówkowy szwarc charakter i w ogóle trudno go traktować serio. Czyli w sumie nic się nie zmieniło od czasu jego debiutu w trzeciej serii, no. To nie była zbyt dobra inkarnacja Mastera i z całym szacunkiem dla aktora, ale w tych odcinkach dziesiątej serii było to widać aż nadto. Jeśli chodzi o same odcinki, to myślę, że nie ma sensu mówić tu o wszystkich po kolei. Wolałbym pomówić ogólnie o całości. Nie dlatego, że mi się nie chce, <coughs> ale dlatego, że to był po prostu bardzo równy sezon. W sumie chyba najrówniejszy pod względem poziomu od czasu wspomnianej serii piątej. Problem w tym, że tam trafiały się odcinki wyjątkowo dobre, momentami nawet rzucające na kolana. A tutaj um, mamy odcinki, które są ok, mamy odcinki, które są naprawdę dobre, Eee, I tyle. No okej, ta trzyczęściowa historia z Monkami ma wyjątkowo słaby finał, ale też znakomite otwarcie, więc no, zasadniczo jest bez większych wpadek, ale i bez nagłych zwyżek formy. To jest w ogóle niezłe zakończenie pewnej epoki, gdzie od sezonów Russella T Daviesa, które były pełne zarówno absolutnie genialnych historii, jak i kompletnych, zawstydzających paździerzy, doszliśmy przez coraz bardziej równe sezony Moffata, aż do momentu, gdy poziom jest stały, niczym liczba komentarzy w internecie o tym, jaki to Steven Moffat jest zły. Tyle, że jednocześnie poziom jest relatywnie wysoki. Ponownie, bardzo podobał mi się fakt, że prawie każdy odcinek to osobna historia dziejąca się w innym czasie, w innym miejscu. Ucieszyłem się na powrót paru znajomych, cudownie, że znowu pojawili się Ice Warriors czy mondazjańscy Cybermeni, a nowe potwory wypadły naprawdę fajnie. Elementy fabuły całości tego sezonu były wprowadzane w sposób nienachalny i może przez to bardziej intrygujący. Do tego przesłanie większości odcinków było czytelne i zawsze orbitowało wokół tych przewijających się w Doctor Who morałów o nieocenianiu po pozorach, tolerancji, szukaniu porozumienia, co ma oczywiście spore znaczenie współcześnie, kiedy popularniejsze jest sianie strachu i niechęci do innych. Mój podstawowy problem z tym sezonem to jednak wyjątkowo ordynarny recykling pomysłów. Jasne, Doctor Who to serial z bardzo długim stażem, więc nie tylko nie sposób uciec od wykorzystania danych koncepcji czy pomysłów więcej niż raz, ale moim zdaniem wręcz powinno się je co jakiś czas wykorzystywać znowu i znowu, bo serial sobie trwa, ale przecież przed telewizorami cały czas wymieniają się pokolenia widzów. Jednak jeśli chodzi o serię dziesiątą, to niestety mowa tutaj o wykorzystywaniu pomysłów, które wszyscy doskonale pamiętamy, bo pojawiły się już za panowania Stephena Moffata. Zarówno Moff, jak i reszta scenarzystów tej serii zwyczajnie nie jest w stanie zaproponować niczego odkrywczego i oryginalnego podczas oglądania. I choć ponownie, odcinki same w sobie były naprawdę fajne, to podczas oglądania cały czas nawiedzało mnie takie <laughs> mocne uczucie déjà vu. Finał sezonu wyglądał mi na połączenie Trenzalore z Mattem Smithem broniącym miasteczka przed falami wrogów razem z finałem ósmej serii. Monkowie działali trochę niczym fanboye The Silence, tylko że kompletnie na odwrót. Negocjacje z emoji robotami czy Ice Warriors przypominały już podobne spotkania z Silurianami czy Zygonami. Motyw z towarzyszką uwięzioną gdzieś, gdzie czas leci w inny sposób, też już mieliśmy wcześniej. I mógłbym tak wymieniać i wymieniać, ale chyba nie ma sensu. I to niestety sprawia, że dziesiąta seria, jakkolwiek robi wiele dobrego w kontekście ustanowienia nam wreszcie dwunastego Doktora jako ciekawej i niejednoznacznej postaci, to jako całość naprawdę dużo traci. No bo wiecie, mówimy tutaj o Doctor Who, serialu, w którym dosłownie można zrobić praktycznie wszystko.
Więc czemu robimy to samo co wcześniej? I dlatego to jest naprawdę dobry moment, by pożegnać Stephena Moffata i zobaczyć, co do zaproponowania będzie miał nowy showrunner, który mam nadzieję, że ściągnie też świeżą krew, jeśli chodzi o scenarzystów poszczególnych odcinków. No bo krytyka oczywiście zazwyczaj sięga tylko i wyłącznie showrunnera, ale w tym przypadku także autorzy, scenarzyści poszczególnych odcinków mocno tutaj zawiedli. Ogólnie jednak oglądanie dziesiątego sezonu było przyjemne, a przypomnę, że oglądałem całość jeden odcinek po drugim, więc bałem się trochę, że się zmęczę gdzieś w połowie sezonu. Na szczęście, mimo braku oryginalności odcinków, sezon nadrabia przede wszystkim bohaterami. Doktor jest wreszcie tą postacią, która mnie trzymała przy Doctor Who przez te wszystkie serie. Bill i Nardole wprowadzają tu naprawdę sporo świeżości, a ich wątki mają sens i wciągają. To ładne i udane zamknięcie tej ery w historii serialu. Jednak to wciąż nie jest jeszcze pożegnanie z Peterem Capaldim i Stephenem Moffatem. Na to przyjdzie czas w odcinku świątecznym. Wówczas podsumujemy sobie konkretnie całą kadencję Petera Capaldiego i pogdybamy nad przyszłością serialu. Jednak już teraz wiemy, że trzynastego Doktora zastąpi pierwsza kobieta w tej roli, czyli Jodie Whittaker. Pozwólcie zatem, że krótko powiem, co sądzę o tej kandydaturze, a raczej nie konkretnie o tej kandydaturze, no bo przyznam szczerze, że nie widziałem do tej pory nic z Jodie Whittaker, jednak patrząc na to, jak dobrze dokonywano wyborów castingowych do tej pory, to w sumie zero obaw tutaj z mojej strony. Oczywiście najważniejszym faktem jest to, że wreszcie mamy aktorkę w tej roli. Po raz pierwszy, jeśli chodzi właśnie o doktora, o tę konkretną postać. Bo to, że Władcy Czasu regenerują od czasu do czasu w kobiety, a niektórzy przez większość swojego życia są na przykład kobietami, no to nie jest niczym nowym. Mimo to oczywiście internet tutaj zawrzał i choć większość fanów, przynajmniej tak mi się wydaje, jest do tego nastawiona albo pozytywnie, albo podchodzi z pewnym optymizmem i zdrową ciekawością, to mamy też te mniej ciekawe reakcje.
O nie! Jak to? Kobieta? Doktorem? Co się dzieje w ogóle? Ten serial po prostu już umarł. To jest koniec, polityczna poprawność.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O matko. Ale to są zazwyczaj ludzie, którzy nigdy nie oglądali tego serialu, nie bardzo wiedzą, na czym chyba polega regeneracja Władców Czasu i nie zauważają pewnych zalet, które się wiążą właśnie z tą zmianą. Ale o tym za moment. Ja wam powiem moją historię <laughs> życia, bo ja nie byłem do tej pory jakoś, powiem tak, długo nie byłem nastawiony pozytywnie do pomysłu, by kobieta była doktorem. Nie dlatego, że byłem jakoś uprzedzony, ale pomijając oczywiście fakt, że to jest zupełnie no, zupełna nowość i masa ludzi reaguje na nowości trochę podejrzliwie, ja trochę też, ale ja zawsze miałem to marzenie, jeszcze zanim w ogóle Peter Capaldi był doktorem, że kolejny doktor po Matcie Smithu, Smithie, Smith, po jedenastym powinien być kimś właśnie w stylu tych starych doktorów, tych jeszcze sprzed restartu.
Czyli takim starszym dżentelmenem, elegancko ubranym, który przywróciłby trochę ten taki klasyczny wizerunek doktora, żeby to nie był kolejny młodzian, wiecie, hipstersko ubrany i tak dalej, tylko ktoś, kto bardziej przypomina klasycznych doktorów. I w pewnym sensie w postaci Capaldiego to dostałem. I wiecie, ja się wtedy zorientowałem, że to jednak był błąd, że powrót do czegoś, co było wcześniej, nawet oczywiście tutaj z całym szacunkiem dla Capaldiego, myślę, że on był w stanie nadać swoją własną osobowość i swój własny charakter tej postaci, ale jednak to był pewien throwback, choćby dlatego, że to jest powiedzmy nowa, pierwszy doktor z nowego cyklu regeneracyjnego, może dlatego w ten sposób do tej kandydatury autorzy podeszli, ale to mi uświadomiło, że to nie był dobry pomysł. To znaczy, ponownie, to, to nie, nie, nie krytykuję Capaldiego nic w tym stylu, ani nawet tego wyboru, ale chodzi o to, że to mi uświadomiło, że jednak lepiej byłoby iść w czymś, w kierunku czegoś zupełnie nowego, znowu pokazać coś kompletnie innego, a nie, wiecie, w pewnym stopniu trochę cofać się do tego, co w serialu było wcześniej. Potem pojawia się Missy i wtedy się zorientowałem, że kobieta, władca czasu, to, to jest coś super. Oczywiście wcześniej była Rani na przykład, ale nie byłem fanem nigdy, więc, więc nie biorę pod uwagę. Ale pojawiła się Missy. Missy była tak fantastyczna, że spokojnie widziałbym kogoś w stylu Missy jako doktora. I wtedy się zupełnie już przekonałem do pomysłu z kobietą doktorem, bo oczywiście to się pojawiało, propozycja się pojawiała już wcześniej i pomyślałem sobie, że to by zrobiło sporo dobrego dla tego serialu. Dlatego cieszę się bardzo z tego, że wybrano właśnie aktorkę do tej roli, bo to kompletnie zmieni właśnie dynamikę między na przykład relacjami doktora z innymi postaciami. Tak jak wspominałem przed chwilą w, w moim materiale, doktor, która podróżuje do miejsca, gdzie panuje jakiś seksizm, albo źle się traktuje kobiety. No to już jest bardzo ciekawy koncept. Doktor zawsze był angielskim <laughs> dżentelmenem, który w zasadzie wszędzie był mile widziany z siłą rzeczy, i, a natomiast z towarzyszkami zwykle nie robią nic ciekawego pod tym względem. Więc to będzie ciekawe. Będziemy mieli nowych towarzyszy prawdopodobnie. Jeśli to będzie towarzysz, no to myślę, że to też będzie ciekawa relacja, bo czy gość będzie, czy gość się będzie w stanie na przykład zakochać w doktorze, jak to wiecie, mieliśmy masę romansików w poprzednich seriach, czy nie, czy będzie właśnie traktował jak, nie wiem, nauczycielkę. To jest, jest po prostu masa ym, modeli relacji, które można by tutaj zaproponować, zaprezentować, coś, czego w tym serialu nie było, bo zawsze doktor był tą postacią, był tym statecznym tutaj gentlemanem, który tłumaczy wszystkim, co mają robić. Teraz mamy kobietę i z racji tego, że kobiety w kulturze często jednak pełnią drugoplanową rolę, niestety, no to w tym momencie to wszystko zostanie wywrócone na, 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 powiedzmy na drugą stronę i w tym momencie to bohaterka żeńska, bohaterka po prostu będzie tą osobą, która będzie rozdawać karty i, i wobec której reszta będzie musiała się podporządkowywać, co będzie, myślę, bardzo interesujące w tym kontekście. Nie wiem, czy z tego bełkotu coś zrozumieliście, w każdym razie moim zdaniem to będzie szczególnie interesujące, bo naprawdę on sporo zmieni w tym serialu. On nabierze zupełnie innego charakteru. Relacje między towarzyszami się zmienią. Jeśli doktor spotka kogoś, powiedzmy, z, z postaci, których spotkał już na swojej drodze wcześniej, to też myślę, że to będzie dosyć ciekawe. Gdyby miał na przykład spotkać, nie wiem, kapitana Jacka Harknessa. To myślę, że to nie jest za bardzo możliwe, ale gdyby, no przecież to by było fantastyczne. Także no myślę, że daje to naprawdę szerokie pole do popisu autorom, żeby zrobić z tą postacią coś nowego, coś ciekawego, coś, czego nie było po prostu. A to jest bardzo ważne w Doctor Who. I wydaje mi się, że wybór Petera Capaldiego, choć byłem bardzo za nim i wciąż uważam, że zrobił naprawdę fantastyczną robotę, to był trochę krok wstecz. Już wtedy powinno, powinno, autorzy powinni, wiecie, zaryzykować i postawić na aktorkę w tej roli. Natomiast mam jeszcze apel do wszystkich osób, które mówią, że
O nie, nie będę teraz w stanie oglądać Doctor Who, bo nie będę mógł się identyfikować z postacią.
nie będę mógł, bo to zazwyczaj mężczyźni oczywiście <laughs> wysyłają ten argument. Słuchajcie, mam dla was świetną radę. Po prostu za każdym razem, kiedy widzicie doktor, to wyobrażajcie sobie, że ma penisa. Done. Prawdopodobnie nigdy wam tego nie pokażą, więc nigdy nie rozwieją waszych wątpliwości. Spokojnie możecie się identyfikować e, z kimś, kto ma penisa, prawda? Więc, więc myślę, że to powinno pomóc. Znaczy w ogóle, wiecie, żartuję sobie oczywiście, ale to jest tak absurdalne po prostu, że mamy kosmitę z dwoma sercami, który podróżuje przez czas i przestrzeń w budce telefonicznej, policyjnej. I to jest spoko, z tym się można identyfikować, ale jeśli ten, ta postać będzie miała inną płeć niż do tej pory, to, to nie ma mowy. Dobra, tyle. Słuchajcie, chętnie posłucham, co wy macie do powiedzenia na temat tej serii dziesiątej, na temat Petera Capaldiego i jego interpretacji doktora, na temat poziomu odcinków, no i oczywiście wyboru nowe, no, nowej protagonistki, nowej doktor, która myślę, że da radę. Szczególnie, że ona zdaje się współpracowała, ta aktorka już współpracowała z nowym showrunnerem w ramach serialu Broadchurch.
Broadchurch.
Więc ja jestem bardzo optymistycznie tutaj nastawiony i dajcie znać, czy wy również jesteście. Na sam koniec piwo Czech Pils z Podróży Kormorana. Myślę, że piwo o nazwie Podróże Kormorana pasuje tematycznie. W każdym razie czasami masz ochotę po prostu na powrót do klasyki, tak jak przy okazji Petera Capaldiego w Doctor Who. Czasami chcesz po prostu się napić dobrego pilsa czeskiego, takiego, wiecie, z masełkiem, z posmakiem masła, nie że z masłem. I muszę powiedzieć, że to jest najlepszy czeski pils, jaki piłem od czasu, nie wiem, świeżego pilsnera w Czechach, w Pradze. Fantastyczne, słuchajcie, jeśli ktoś chce dobrego pilsa, to, to Podróże Kormorana znowu dają radę. Tyle ode mnie, dzięki wielkie, do zobaczenia. Widzimy się przy okazji kolejnych serii Doctor Who, a wcześniej oczywiście odcinka świątecznego, gdzie sobie pomówimy o regeneracji. Cześć!